Chór dziecięcy Biedronki z Osieka w powiecie brodnickim obchodził dwudziestolecie swojego istnienia. Wielu jego członków, choć jest już osobami dorosłymi mającymi swoje rodziny, stale utrzymuje kontakt z chórem i okazjonalnie występuje podczas koncertów. Co ciekawe, chór Biedronki stał się już także małą siecią, mającą swoje oddziały w kilku miejscowościach Polski Północnej.
W ogóle taki chór pierwszy, mamy kilka siostrzanych chórów, powstał ponad trzydzieści lat temu, ale my tutaj w Osieku dwadzieścia lat temu i postanowiliśmy świętować, hucznie obchodzić ten jubileusz, te urodziny. Natomiast dzisiaj, e, no, em, mamy policzone, bo dwieście dwadzieścia pięć Biedronek w Osieku. Było, jest, bo to są liczby z obecnymi, więc, e, myślę, że liczba imponująca. E, I rzeczywiście przewijali się z różnym stażem, ale były takie, które przez piętnaście lat nawet z, ze studiów, ze szkół średnich przyjeżdżały, żeby właśnie z nami jeszcze pośpiewać i chyba trochę tego dzieciństwa zachować, bo chór dziecięcy, one się nie mogą rozstać. Dzisiaj też trzydziestolatki są z nami, takie najstarsze Biedronki, e, powiem szczerze, przyleciały z trzech krajów europejskich ze swojego życia, na chwileczkę wróciły do dzieciństwa.
Dokładnie to przyjechałam z Warszawy, ale wcześniej mieszkałam w Norwegii. Tam zaprosiłam również chór Biedronki. Em, A w Biedronkach śpiewam właściwie odkąd miałam dwanaście lat i bardzo fajnie wspominam ten czas. Uważam, że e, to dawało taką nadzieję wszystkim dzieciom, nie tylko mi, na to, że, mm, że możesz być kimś, że możesz rozwija- rozwijać siebie jako osobę. No i przede wszystkim spotykać innych, inne dzieci, e, które też mają tą pasję do śpiewu, do muzyki.
Ja w Biedronkach śpiewam już od około pięciu, od około sześciu lat, bo tak y, zaraziła mnie koleżanka, y, od, od zerówki śpiewam. No i daje mi to po prostu radość, że mogę śpiewać i, y, i ludzie się cieszą, jak śpiewam, więc też mi jest miło.
Moja ciocia, kuzynka, to właśnie one dwadzieścia lat temu zaczęły i to jest trochę dla mnie takie mm, ym, rodzinne. No bo jakby lubię też śpiewać, ym, daje mi to trochę, no radość, radość mi daje i też się cieszę, że ktoś mnie ogląda.
To śpiewanie w Biedronkach zawsze było dla nas takim budowaniem społeczności i takim wspólnym spędzaniem czasu. To zawsze było wiele wspólnych właśnie wyjazdów, warsztatów, my się spotykaliśmy po szkole i dzięki temu poznawaliśmy nowych przyjaciół nie tylko tutaj w obrębie swojej szkoły, ale też szkół zaprzyjaźnionych, gdzie te bliźniacze oddziały Biedronek też się pojawiały. W pewnym momencie, w szczytowym momencie było piętnaście oddziałów, w tej chwili mamy siedem, to głównie jest północna Polska.
Sto uśmiechów na liczniku zawsze miej, sto uśmiechów na minutę nigdy mniej.